Cześć! Jak już jesteśmy przy robieniu różnych ciastek z bohaterów gier, to tym razem proponuję Pacmana. Zrobimy takie małe, żółte stworki. One w grze zjadały kropeczki, za to Pacmana goniły duszki. I dzisiaj zapraszam Was do przygotowania razem ze mną właśnie stada małych, żółtych Pacmanów. Na początku przygotowuję kruche ciasto. Może to być ciasto z dodatkiem przyprawy korzennej. Na blat nasypuję mąkę pszenną, do tego dodaję cukier puder, przyprawę do pierniczków, a także cukier waniliowy i jeszcze dodaję zimne masło. Całość siekam, aż masło będzie w niewielkich kawałeczkach. Wtedy do ciasta dodaję żółtko i wodę i wszystko zagniatam. Dobrze zagniecione, elastyczne ciasto wstawiam do lodówki na kilkanaście minut. Schłodzone ciasto wałkuję, koniecznie na omączonym blacie, tylko nie dosypujcie tej mąki za dużo, żeby ciasteczka nie były zbyt twarde. I teraz wycinam kółka. Możecie zrobić dowolną wielkość. Ja proponuję wielkość jak z kieliszka do wina. Więc wycinam takie kółeczka. W każdym kółeczku robię takie nacięcie, taki trójkąt. To będzie otwarty pyszczek Pacmana. O, widzicie? Zobaczcie, nawet już przypomina. Jeszcze jak go potem posmaruję lukrem, to będzie idealny. I tak postępuję z każdym kółeczkiem. Wycięte ciastka przekładam na blachę wyłożoną papierem do pieczenia i całość wstawiam do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika i piekę około piętnastu do dwudziestu minut, aż ciasteczka z wierzchu się zrumienią. Zobaczcie, tak wygląda upieczony pacman. I teraz udekoruję. Przygotowuję lukier na bazie białka i cukru pudru. I całość miksuję aż do uzyskania takiego gęstego, śnieżno-białego lukru. Jeżeli lukier będzie zbyt gęsty, wystarczy dodać troszeczkę wody. Zbyt rzadki? Więcej cukru pudru. I teraz część tego lukru nakładam do miseczki i dodaję do tego żółty barwnik. Wszystko mieszam, aż do uzyskania jednolitego żółtego lukru. Pomagając sobie pędzelkiem, maluję każdego Pacmana lukrem na żółto. Za to tego duszka maluję na kolor niebieski albo czerwony lub jakiś inny kolor, który pamiętacie z gry. Kiedy lukier na moich ciasteczkach już przeschnie, to teraz dorabiam Pacmanom oczy, no także dorabiam oczy temu jednemu duszkowi. Do woreczka napuszczam troszeczkę lukru białego, robię niewielki otworek i rysuję oczka. Następnie odrobiną czarnego barwnika dorysowuję źrenicę.
Już ciasteczka są gotowe. Jak tylko całkowicie do końca lukier zaschnie, możecie śmiało podawać ciasteczka do stołu. Zapewniam Was, że znikną w tempie ekspresowym, bo wszystkim bardzo się spodobają. Mam nadzieję, że Wam również dzisiejsze ciastka przypadną do gustu. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Regardez-moi les gars, je suis pas le quart d'un con. J'ai mon gros cerveau là, et souvent raison. Oui, j'irai là-bas.